Pijany Oleksandr P. prawie zabił matkę z dwójką dzieci. Groziło mu nawet dwanaście lat, a dostał zaledwie trzy i to bez procesu. A do tego dramatycznego wypadku doszło w połowie marca ubiegłego roku w Opolu. czterdziestosiedmioletnia matka wyszła ze swoimi dziećmi, piętnastoletnim synem i jedenastoletnią córką oraz z psem na wieczorny spacer. To miała być przyjemna przechadzka przed snem, a skończyło się na rodzinnym dramacie. W okolicach Dworca Wschodniego w Opolu, kiedy rodzina była na chodniku i czekała sobie na zielone światło sygnalizatora, nagle wjechał w nich samochód. Pijany czterdziestodziewięcioletni Oleksandr P. wsiadł za kółko do Mazdy i właśnie w tej okolicy stracił panowanie nad autem, przejechał przez pas zieleni i wjechał na chodnik przy przejściu dla pieszych na skrzyżowaniu ulic Katowickiej z Bohaterów Monte Cassino i uderzył w tę rodzinę. Cała trójka trafiła do szpitala, a pies zginął na miejscu. Największych obrażeń, złamań kości i pęknięcia kręgów kręgosłupa doznała czterdziestosiedmiolatka, ceniona opolska nauczycielka. Okazało się, że kierowca Mazdy miał w organizmie dwa promile, a kiedy wytrzeźwiał, to usłyszał zarzut spowodowania wypadku i doprowadzenia do ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, za co groziło mu nawet do dwunastu lat więzienia. Obywatel Ukrainy przyznał się do winy. Na początku trafił do tymczasowego aresztu, ale od czerwca przebywa na wolności. W oczekiwaniu na start procesu kierowca chciał dobrowolnie poddać się karze. Zaproponował dwa lata więzienia i dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów, ale pełnomocnik rodziny i prokurator nie zgodzili się na tę propozycję. Ostatecznie strony uznały, że w sumie są otwarte na mediację i to właśnie w ich trakcie ustalono ostateczną karę. Sąd rejonowy w Opolu skazał mężczyznę na trzy lata i dwa miesiące pozbawienia wolności. Oleksandr P. ma też zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych na okres dziesięciu lat. Nie odzyska też Mazdy, która brała udział w zdarzeniu. Oprócz tego musi zapłacić pokrzywdzonym nawiązki w wysokości trzydziestu oraz piętnastu tysięcy złotych. Na koniec warto dodać, że pani Aleksandra do dziś nie wróciła do pełni zdrowia i jest w trakcie kosztownej rehabilitacji.